Siemanko, dzisiaj Erevo 2.0. Będzie moja opinia na temat tego modelu po 1,5 roku użytkowania. Zapraszam do oglądania. No i dobra, mamy tutaj sprzęcik Erevo 2.0 Traxxasa. Zakupiony był w sklepie RC for Fun. Super obsługa, bardzo dużo Janek podpowiedział mi, pomógł na temat modyfikacji, modernizacji, napraw tego modelu. Od razu po zakupie było kilka dla mnie bardzo ważnych modyfikacji, tak jak zmiana konektorów w regulatorze na XT90. Te traxxasowskie też są dobre, natomiast przy dużych skokach one potrafią, te traxxasowskie wtyczki, się rozłączać. Także tutaj od razu pierwsza była modyfikacja. Dodatkowo była belka wzmacniająca tył, bo ta oryginalna po skokach powyżej tam 2-3 metrów potrafi pęknąć, także to było od razu wymienione. Dodatkowo zostało oświetlenie założone Murata. Ono nie jest jakoś mocno drogie, a zawsze to oświetla model, szczególnie po zmroku, jak już sobie jeździmy gdzieś w lesie. Jest taki fajny, drobny smaczek. No i tyle. No i zostały zakupione do tego Ace'y Bashingi. Akurat to jest 5000, później dokupiłem 6,5 tysiąca. Jak na ten model wystarczająco, nie ma sensu kupować lepszej marki, bo te są po prostu super. Dużo osób na tych Ace'ach jeździ i się nikt nie skarży, one nie puchną. Jeżeli je się dobrze oczywiście konserwuje, to nie puchną, nic się z nimi nie dzieje, także to jest super. Co do samej karoserii, zostały założone wzmocnienia z przodu i z tyłu, no bo wiadomo, jak się na dach model przewraca, no to jest narażona na pęknięcia. Po 1,5 roku delikatnie tutaj zaczęło pękać, natomiast ja nie podklejałem siatką, bo <coughs> po prostu stwierdziłem, że będę grzecznie jeździł, ale tak po pierwszej jeździe nie było. No i dobra, i pierwsza jazda od razu, pierwsza jazda zakończyła się urwaniem koła, emocje poniosły, jest to bardzo duża moc.
Przez co końcówka drążka pękła, wyrwała zwrotnicę i na tym się zakończyło. Natomiast w sklepie RC for Fun dostałem od ręki części, szybko je naprawiliśmy, wymieniliśmy na nowe i model jeździ. Wspominałem na kanale RC for Fun też, że na temat recenzji tego modelu, że model ma tendencję do stawania na tylne koła, czyli jak damy w palnik, jedzie tak, no i jak przedobrzymy moc, no to szoruje spoilerem, no i ten spoiler rzeczywiście jest narażony na uszkodzenia. I tutaj chodziło o dyferencjał, żeby zmienić olej na rzadszy. Był centralny dyferencjał, był dyferencjał przedni i tylny. I tutaj zalałem pół miliona do środka i po 100 tysięcy na przód i tył. I rzeczywiście ta charakterystyka modelu zmieniła się w ten sposób, że model mniej staje na tylne koła, przez co mniej się uszkadza spoiler, no i ta jazda też jest bardziej płynna. Ale i tak nie wystarczyło to mi, żeby ten model płynnie jeszcze jeździł, więc dodałem wheelie bara z firmy Traxxas. Super rozwiązanie, no, jak jeździmy sobie po płaskim terenie. Fajna sprawa, bo już model no nie ma opcji, on tutaj jest regulowany w trzech pozycjach, albo i czterech. Czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. No to już jest hardkorowa wersja. Natomiast tutaj na tą dwójeczkę, jak ustawimy, model fajnie będzie do góry podnosił, natomiast nie będzie go obracał o 360 stopni. Z takich usterek typowo, co piszecie na forum Traxxasa, że serwo pada, regulator pada, mi to nie padło. Po każdej jeździe zawsze czyszczę model, konserwuję go, żeby był gotowy do następnej jazdy. I serwa są fabryczne. Serwa są fabryczne, regulator też jest fabryczny, amortyzatory nigdy mi nie wyciekały, nigdy nie było z tym problemów. Natomiast tutaj ząb śladu już widać na kubkach, ale to jest naprawdę minimalne, minimalne wycięcie. On jeździ na 3S-kach, 2x3S. No jest ta moc duża, natomiast nie jest to tak. To jest po prostu część eksploatacyjna, tak jak w samochodzie. Musimy po prostu czasami zajrzeć do tego samochodu i cokolwiek wymienić. No i dobra. Także tutaj pod względem elektroniki nic nie wymieniałem, nic się nie działo. Natomiast <coughs> swoją nieudolną jazdą łamałem, a to właśnie drążki popychaczy, czy spoiler był złamany i nic w tym modelu nie robiłem. Jedynie konserwacja, czyszczenie i to naprawdę bardzo dużo daje, bo czasami przychodzą takie modele na serwis do RC for Fun, gdzie jest kupa, kupa piachu I można pustynię zasiać tym piachem. Natomiast jeżeli dbamy o coś, no to będzie to służyło na lata. Tak jak serwa są na plastikowych zębatkach, fakt. Natomiast jeżeli nie są przeciążane i tutaj jeszcze jest taki fajny tip, jakbyś mógł pokazać, jeżeli skaczemy modelem w ten sposób, no to amortyzatory nam amortyzują całą drogę. W ten sposób, jeżeli modelem skaczemy. Natomiast jeżeli skaczemy modelem w ten sposób, to cała siła już jest na tył. Jeżeli modelem skoczymy na jedno koło, cała siła jest na te koło odwzorowana, odkształcona. Natomiast jeżeli to jest najgorszy błąd przy skokach. Skaczemy przy TSM-ie włączonym, czyli przy tej kontroli trakcji. Model wyskakuje nam w ten sposób i leci sobie na skręconych kołach i uderzając o podłoże wyrywa tutaj zwrotnicę, przez co też może uszkodzić się serwo, bo jest tak duże naprężenie i siła, że po prostu uszkadza. I teraz może jest na pewno to słabsze serwo od na przykład Savoxa, gdzie jest na metalowych zębach, ale jeżeli jeździmy z głową i mamy pojęcie na temat tego, żeby nie skakać właśnie przy TSM-ie i starać się lądować na cztery koła, wiadomo, mi też to nie wychodzi za każdym razem, no to jest sprzęt mało awaryjny, natomiast ma swoje bolączki, tak jak właśnie ten dyferencjał, który szarpie na przykład wał. Wał był naprawiany po półtora roku, po pół roku, bo w zimie po prostu się zerwał. Można wymienić go na metalowy albo na plastikowy. Ja wymieniłem na plastikowy, bo kwestia finansów i już od tej pory jest spokój. Dodatkowo zostało dołożone do silnika radiator z wentylatorem zamówionym z AliExpress. Na moje potrzeby i moją jazdę w zupełności chłodzi. Silnik nie przegrzewa się. Z takich zmian to wszystko. Tutaj jeszcze dołożyłem do aparatury TQI Bluetooth, gdzie pokazuje telemetrię, napięcie baterii. Chyba najważniejszą funkcją dla mnie jest ograniczenie mocy tego modelu na Bluetoothie, bo jeżeli małe dziecko sobie chce się pobawić, ograniczymy na 10% mocy, wtedy jest model bardziej bezpieczny i może się tym modelem bawić. No i to z takich ważniejszych rzeczy to by było na tyle. Model tutaj jeszcze, natomiast jak skacze, pokażmy go od spodu, bo wszystkie śrubki mają nalot rdzawy, natomiast to w żadnym stopniu nie przeszkadza. Slidery, przód, środek, tył, no one są porysowane, ale one są właśnie po to, żeby całą siłę krawężników czy kostki brukowej zgarniać.
I tyle. Wahacze też są dosyć grube, one nie pękają za pierwszą czy drugą jazdą. I no to jest, uważam, że to jest udany model, tylko trzeba po prostu dbać o niego. Jak ktoś dba, no to tak będzie miał. Dobra, szybciutko go włączymy. Pokażemy, jak to sobie śmiga. Nie przestraszcie się, tutaj zawsze na drugiej baterii jest piorun. To znaczy, że napięcie doszło. Pierwsze co, włączamy aparaturkę, regulator i to jest wszystko. Wiatraki zaczęły nam pracować, to znaczy, że będzie odpowiednie chłodzenie. Natomiast teraz mamy temperaturę około zera, że chłodzenie nie będzie nam tak zupełnie potrzebne. No i co? Pierwsze co, sprawdźmy najpierw, czy w ogóle skręt działa. Jak skręt działa, powolutku sobie ruszamy i możemy się bawić. Breakdance. No i po takiej wywrotce praktycznie nic się nie dzieje. Mamy tutaj klatkę wzmacniającą karoserię. Ona bierze całą siłę upadku. Widać tutaj trochę uszkodzone jest, ale to jest wszystko. Jest fajnie wymyślane przez Traxxasa. Jeszcze pokażemy tutaj ten wheelie bar, jak jest start na tej czwóreczce. Natomiast model musi mieć dużo przyczepności, żeby stanął na tylne koła. O, na tym ostatnim ząbku. Uwaga. Model nie chciał chodzić.
Dzięki za oglądanie. Czekajcie na więcej filmików. Na pewno będzie o Erevo coś jeszcze z bashingu, ze skoków. No i szykuje się gruby projekt, także na pewno warto będzie subskrybować, lajkować, komentować. Podpowiedzcie, co jeszcze warto by było dodać o tym sprzęcie, może coś mi umknęło. I tyle. Dzięki wielkie, strzałeczka heja.